Siema, to abes, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Jest to kolejny materiał konkursowy, jak pewnie już widzicie po tytule, po miniaturze i tak naprawdę po wszystkim. Dlatego pewnie e, siedzicie i oglądacie ten film. E, dzisiaj przedstawię wam nagrody, które już w sumie widzicie. E, jedna, myślę, że fajna paczuszka do zabawy, do jakiegoś luźnego odpalania. E, zasady klasyczne, e, wyniki, e, sobota za dwa tygodnie. Nie pamiętam dokładnie, który to jest, ale myślę, że e, instrukcje są proste. <laughs> Sobota za dwa tygodnie po prostu. E, nagrody już wam pokazuję. Co trzeba robić? Po prostu oglądać e, filmy przez ten okres dwóch tygodni. Zostawiać komentarz e, z hashtagiem abesfajerwerki. No i takie, e, takie komentarze biorą udział w losowaniu. Oczywiście trzeba również subskrybować. Wiele ludzi ma nieco niejasności związanych z losowaniem. Chodzi o to, że losuję w trochę inny sposób niż wszyscy. Ja, tak jak mówiłem, im więcej tych materiałów skomentujesz przez te dwa tygodnie z tych wchodzących, tym masz większe szanse. Dlaczego? Dlatego, że wygrywającą osobą jest pierwsza osoba, która się powtórzy w losowaniu. Robię tak dlatego, żeby po prostu wygrała osoba, która chociaż mnie jakoś oglądała. Wiecie raczej, o co mi chodzi, że nie tylko weszła na ten film, została wylosowana i wygrywa, tylko żeby chociaż przez te, przez ten jakiś okres rzeczywiście oglądała moje filmy, rzeczywiście komentowała. Po prostu chcę, żeby e, nagrody wygrywali no w miarę stali widzowie, powiedzmy, a nie jakieś losowe osoby nie wiadomo skąd. Oczywiście, jeśli jesteś tu nowy, to wciąż przez, yy, przez te dwa tygodnie możesz oglądać filmy i komentować je, przez co masz aż czternaście yy, wejść, yy, można powiedzieć, do losowania. Także myślę, że yy, rozwiałem wątpliwości wielu osób i możemy przedstawić nagrody. Nagrody wyglądają tak, tak jak mówiłem, takie do luźnego strzelanka, myślę, że spoczko. Dodatkowo wbiliśmy sześćset obserwujących na Instagramie, za co wielkie, wielkie dzięki. Jeszcze raz zapraszam na Instagrama, zapraszam również na TikToka. Ostatnio za TikToka trochę bardziej się wziąłem, więc myślę, że jest co oglądać. Zapraszam również na Discorda, którego znajdziecie w opisie. Siedzę tam, czasem staram się odpowiadać, możecie zadawać mi pytania i po prostu gadać z innymi ludźmi, także tym bardziej zapraszam. No i oczywiście do sklepu fajerwerki shop z kodem pyrogang piętnaście procent zniżki na y, zakupy. Także mamy wlepy klasycznie pyrogangowe.
Mamy także wlepy od Pyromaxa, No Limits, no i wlepkę fajerwerki Shop. Dalej lecimy. Mamy Katiuszkę, Scream od Klaska. U mnie, jak to w konkursie, muszą być diabełki od Komety. Bucha, nie będę tej, wypowiadał tej nazwy, nie jestem wybitnym Czechem. Od Klaska. Mamy również skulę z paczki od widza. Wielkie pozdro, Michał. Proszę bardzo. Tutaj mamy karabinki od Pyromaxa. sto strzałów i czterdzieści strzałów. Tak to wygląda. Myślę, że wiele osób już z nich korzystało i moim zdaniem bardzo fajny test na kanale również jest, więc jeśli nie widzieliście, a chcecie zobaczyć, jak to strzela, wiecie co robić, bez problemu znajdziecie na kanale, klikając w tą lupkę, wchodząc na właśnie mój kanał. Dalej mamy Hammery K jeden. Tutaj mamy mały staroć Piccolo od Jorge na N W P. Pięknie zafoliowane, bez żadnych tutaj mankamentów. Także jeśli ktoś kolekcjonuje piro albo zaczyna i jeszcze ich nie ma, to myślę, że fajny, fajna sprawa. Tym bardziej, że tak jak powiedziałem, ta cała paczka się trzyma świetnie. Dalej mamy petardki, które były również w poprzednim konkursie, czyli Black cztery od Gao. Spoko, naprawdę moim zdaniem dobre petardki czarnoprochowe, kierowane początkowo na rynek niemiecki, które mimo wszystko pojawiły się na polskim rynku i moim zdaniem wcale to nie jest źle, tym bardziej za taką paczkę dało się dość mało zapłacić. Także myślę, że moim zdaniem za te pieniądze, które dało się kupić, nie wiem czy teraz się da, naprawdę warto. Teraz ostatnią o cenę, jaką widziałem ich, no to w sumie bym odpuścił, ale zrobi się kiedyś test ich samych, bo testowałem je jak wyszły i się zobaczy, jak to wygląda na ten moment. Dalej mamy opakowanie motyli od Triplexa, nawet motylków w sumie dość małe są. Spinner z bączek, każdy wie, jak działają motylki. Kaskader od Triplexa, tak jak powiedziałem, tak to wygląda, taka poczuszka. No i na, na koniec, jako taki dodateczek, mamy kalendarz z Pyromorawii na, z tego co rozumiem, trzydziesto dwudziestopięciolecie, czego nie wiem. <laughs> Nie jestem, tak jak powiedziałem przy pirobajerze od Klaska, wybitny z języka czeskiego, ale taki kalendarzyk, jakbyście chcieli sobie powiesić, taki smaczek, powiedzmy, pirotechniczny, no to proszę bardzo. Także tak wyglądają wszystkie nagrody. Co trzeba zrobić, wiecie. Przez najbliższe dwa, dwa tygodnie będę wrzucał materiały klasycznie, jeden dziennie, jak przez cały rok, pamiętajcie. Wystarczy subskrybować kanał, zostawiać łapę w dół, w górę pod filmem i zostawić komentarz z dopiskiem hashtag abesfajerwerki i już macie szansę wygrać swoją nagrodę, jak zostawicie dwa takie komentarze pod dwoma filmami. Już wtedy macie szansę na zwycięstwo. Wiadomo, im więcej filmów przez te dwa tygodnie skomentujecie, oczywiście z tych wrzucanych na bieżąco, tym większą szansę macie na wygranie. Także po prostu chyba logiczne, że jak ktoś ma czternaście wejść w losowanie, ma większe szanse niż osoba, która ma dwa. Także mam nadzieję, że to jest wytłumaczone. Postaram się nagrać losowanie również z głosem, żeby wytłumaczyć i żeby nie było żadnych wątpliwości co do losowania. Mam nadzieję, że nagrody się podobają, że konkurs będzie się podobał. Yy, takie luźne do strzelanka luźnego, tak jak powiedziałem, albo do kolekcji, jak tam kto lubi. Trochę wlep, więc możecie sobie po szkolnych kiblach pooklejać. I tak to wygląda, no. Nie będę tutaj przedłużał. Trzymajcie się, cześć, no i powodzenia każdemu w konkursie.